Fajna walka, może nawet taka o EBU. <laughs> No i później walka o Mistrzostwo Świata.
Kanał To Jest Boks sponsorowany jest przez Blue Mountain Resort i Five Seasons w Szklarskiej Porębie.
To jest Boks, a naszym gościem dzisiaj Michał Cieślak. Cześć.
Siemanko, witam wszystkich.
Chciałem Cię zapytać na początek o podsumowanie tego roku, zanim zapytam o walkę, o której się teraz mówi w Twoim kontekście, to chciałem Cię zapytać, jak podsumujesz ten rok?
Myślę, że ten rok, co mogę podsumować jako udany, co nie? Oprócz wyjazdu do Anglii, to wiadomo, przegrana o Mistrzostwo Świata, ale to też jakieś tam wnioski mogłem z tej walki sobie wyciągnąć, bo walka z twardym przeciwnikiem na całym dystansie i na pewno jakieś plusy i minusy można było z tej walki sobie, wiesz, wyciągnąć, przeanalizować i pod tym względem jedynie tylko na plus, bo tak to wiadomo, walka przegrana, co nie?
A te dwie walki później, jak byś je podsumował, czy pozwoliły Ci wrócić do takiego mistrzowskiego mentalu?
Myślę, że tak, że to już ta pierwsza walka już mi pozwoliła wrócić, wiesz, ja za bardzo nie miałem po czym wracać, także ja dałem z siebie wszystko, za bardzo tam mnie też nie skrzywdził w tej walce i wiesz, ja idę cały czas tak samo, jak mówiłem, cały czas po swoje, także to nic tam mi się w głowie mojej nie zmieniło, cel jest cały czas ten sam.
Jak wygląda proces po takiej przegranej walce, proces wyciągania wniosków? Czy wy faktycznie na każdym treningu gdzieś przerabiacie rzeczy, które poszły wtedy nie tak? Czy to po prostu traktujecie jako wypadek przy pracy i robicie swoje?
Nie, no nie możemy tego traktować jako wypadek przy pracy, zakładając, że zaraz będzie walka o Mistrzostwo Świata kolejna, tylko że analizujemy, myślę, to nawet nie wiedząc o tym, myślę, że trener tu cały czas mi to wpaja, nawet na treningu, w różnych rozmowach. Oglądaliśmy razem wszyscy tą walkę po walce też, co nie? Razem ze Zbychem, z trenerem Andrzejem. I co, główne wnioski od razu wyciągnęliśmy razem po walce, później po obejrzeniu walki, a teraz myślę, że cały czas o tym też rozmawiamy. Nie stricte tylko o walce, ale o różnych rzeczach, których ja robiłem, co nie?
Jak oglądałeś tą walkę, to sam się na siebie irytowałeś? Bo wielu kibiców tam gdzieś się irytowało, czemu ta walka nie wygląda inaczej, czemu te klincze. Ja pamiętam, oglądałem tą walkę na żywo, więc byłem pewnie mało obiektywny też, bo po prostu kibicowaliśmy ci, wtedy była niesamowita atmosfera. Ale wiele osób oglądając to na spokojnie przed telewizorem zarzucało ci, że właśnie nie zrobiłeś czegoś więcej.
No tak, te klincze właśnie z jego strony to mnie trochę też frustrowało, a nie powinno i powinienem boksować swoje. No co zrobić? Teraz można, wiesz, dużo mówić, co nie? Ale to właśnie tak jak mówię, na przyszłość myślę, że to jest dobra nauczka.
Czy poziom takiego Okoliego to jest faktycznie tak różny poziom niż w tych twoich walkach wygranych? Czy myślisz, że to też taki efekt tej walki był efektem pewnego ciśnienia, które się wiąże z walką mistrzowską? Czy to jest tylko poziom sportowy tutaj decyduje o tym?
Ciśnienie przy walce o Mistrzostwo Świata na pewno też jest, co nie? Ale ja myślę, że jestem takim człowiekiem, który sobie radzi z takimi <laughs> różnymi ciśnieniami, co nie? Bo tu już miałem różne rzeczy tam po drodze.
A dwa, jeżeli pytasz o różnicę między zawodnikami, to na pewno są, co nie? Ale to nie jest taka różnica, jeżeli chodzi o Makabu i o Koliego, nie do przeskoczenia, jeżeli chodzi na przykład o mnie, co nie? Dlatego to też dodatkowo motywuje i no co, wzmaga też człowieka do ciężkiej pracy, jeszcze cięższej, chociaż ja i tak oddaję bardzo dużo siebie w ringu i na treningach, ale tak jak mówię, to daje jeszcze dodatkowego kopa i do pracy i no co ja idę po swoje.
Zawsze są potrzebne nowe impulsy, zawsze są potrzebne jakieś takie bodźce dla zawodnika i ostatnio taki u ciebie zaszedł. Zmieniłeś trenera od przygotowania fizycznego. Czy możesz coś o tym powiedzieć?
No tak, wiesz, ja to różne rzeczy tam analizowałem, myślałem, ja Karolowi jestem wdzięczny za naszą współpracę, bo zacząłem z nim współpracować, odkąd przeprowadziłem się do Warszawy, także on też zrobił kawał dobrej roboty, mieliśmy bardzo fajne chwile za sobą, ale wiesz, tak jak mówiłem, coś się zaczyna, coś się kończy i myślę, że ta zmiana, wiesz, w przypadku moim, myślę, że wyjdzie akurat na plus, co nie?
Przemysław Kantorowski, w tej chwili trener, który współpracuje z wieloma zawodnikami sportu walki, między innymi Arkiem Wrzoskiem, który walczył o pas Glory, który walczy teraz w KSW. Jak ci się podobają na razie te jego metody? Czy one się różnią, czy bardziej po prostu budujecie na tym, co już kiedyś było?
Podoba mi się trening, podoba mi się to, jak on ten trening prowadzi. A co do zmian, zobaczymy, to wszystko wyjdzie w walce, co nie? Także nie chcę za dużo też mówić, bo dopiero zaczęliśmy współpracować, ale myślę, że jest okej, co nie?
Jesteś teraz na roztrenowaniu, w tej chwili walki nie ma już zaraz. Ile teraz ważysz, bo <laughs> na żywo nie wiem, jak to wygląda w kamerze, ale na żywo wyglądasz na dużo większego.
Teraz jestem już waga ciężka, nawet nie Bridget. <laughs>
A propos wagi Bridger, patrzysz na to, co się dzieje z Łukaszem Różańskim. Jak byś skomentował tę sytuację?
No co widzę, że ta waga chyba, ta Bridget nie jest tak do końca ceniona, doceniana, nie jest traktowana chyba też tak poważnie. Wiesz, on teraz będzie, Rivas będzie walczył za Jagbą, a pas cały czas Łukasz musi czekać na walkę. To jest takie, myślę, że niepoważne, że już jak się decyduje zawodnik na walkę na przykład za Jagbą, tak jak chodzi o Rivasa, no to myślę, że Łukasz powinien walczyć o ten pas z kimś innym, co nie? A on musi na niego czekać, a co jak dostanie knockout, na przykład Rivas zostanie znokautowany i no nie wiem, zobaczymy, to też jest, wiesz, kwestia promotorów, jak oni sobie tam to ułożą, co nie? Ale szkoda Łukasza, jeżeli chodzi o jego jako zawodnika, co nie?
Ciężka sytuacja, przypomina się ta twoja przekładana walka o pas. To na pewno nie jest łatwe, chociaż tutaj trwa to już nawet dłużej. Ostatnio wyszła informacja od Andrzeja Wasilewskiego, więc z dobrego źródła, bo kto ma lepiej wiedzieć, że zawalczysz o pas EBU. Możesz potwierdzić to, czy już kontrakty są podpisane?
Nie wiem, nic nie wiem, nic nie potwierdzam, <laughs> także wiesz, Zobaczymy. Myślę, że w niedługim czasie będziemy mogli powiedzieć coś oficjalnie.
Czy po prostu czekasz na jakieś oficjalne ogłoszenia? Natomiast rozumiem, że tutaj nie ma jakiegoś konfliktu na linii z promotorem, jakby kontakt jest cały.
Konfliktu to nigdy nie było, no, z mojej strony.
Nie, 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 bo wiesz, to też mogło dla niektórych zabrzmieć tak, że skoro mówisz, że ty nic nie wiesz, to promotor ci nie przekazywał.
Nie, my w kontakcie z promotorem jesteśmy, w kontakcie tutaj z promotorem panem Andrzejem Wasilewskim, z Jackiem Szelągowskim. Cały czas tutaj współpracujemy, ale nic wam więcej nie powiem.
Hipotetycznie to by cię cieszyło walka o pas mistrza Europy w Polsce, a nie na wyjeździe?
Hipotetycznie bardzo mnie cieszyła. <laughs> Także bardzo mnie cieszyła z tego powodu, że EBU jest pod WBC i wiadomo, że jestem od razu tam w pierwszej czwórce. Także fajnie, nie?
Potrzebujesz chyba takich jasnych celów, jasnych wyzwań, jasnego kierunku.
Ale wiesz, ja cały czas mówię, podkreślam, że tylko takie rzeczy mnie trzymają przy tym, co robię, przy tym boksie i przy ciężkim treningu, bo tak to chyba nie wiem, czym się mógł zmotywować, czymś innym, co nie?
Jakie są cele na następny rok?
Fajna walka, może nawet taka o EBU. <laughs> No i później walka o Mistrzostwo Świata.
Okay. Czyli dwie walki i masz pas.
Nie wiem, my możemy sobie, wiesz, tu zakładać różne, różne rzeczy, a wiesz, jaki jest boks i to może wydarzyć się albo nawet szybciej, albo dużo później. Także na razie trzeba robić swoje, wyczekiwać kolejne walki, marzyć cały czas i iść tą drogą do celu, ale też trzeba, wiesz, liczyć trochę na łut szczęścia i patrzeć na to, co się wydarzy, co nie?
Zbliża się koniec roku, a z nowym rokiem zawsze są postanowienia noworoczne też pewnie kibiców, którzy nas oglądają. Idą na siłownię, siłownie zawsze są wypchane 1, 2 stycznia. Powiedz, dla tych, którzy chcieliby wybrać boks, czy warto sobie rozpocząć przygodę z boksem takim amatorskim, takim dla siebie, dla fitnessu? Jak byś przekonał ludzi do tego, żeby uprawiali boks?
Wiesz, to chyba kto jak coś chce zacząć, niekoniecznie nawet boks robić dla siebie, to chyba, wiesz, to nie trzeba nikogo przekonywać, co nie, bo to na siłę też z niewolnika nie będziesz miał pracownika, co nie, to tak myślę, że wygląda też nawet i jak ktoś chce robić rekreacyjnie to, co nie. Także to nieważne, czy to jest boks, czy coś innego, czy bieganie, czy siłownia. Myślę, że najważniejsze to jest pozostać w tym postanowieniu, co nie, żeby nie zrobić tego dwóch, trzech treningów, czy tam miesiąc potrenować, tylko żeby iść cały czas założonym celem, założoną drogą i żeby po prostu pozostać w tym nawet cały rok, co nie. To jest, myślę, że najważniejsze. To jest, nieważne jest co, ważne jest jak i częstotliwość tego i czy się wytrwa w tych postanowieniach, co nie.
Super. Dzięki, wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku już.
Dziękuję, pozdrawiam wszystkich kibiców i co życzę też wam wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i dużo zdrówka.